Dzień dobry, widzowie. Z tej strony Bananek i rysuję wilka z dziewięćdziesiąt dziewięć nocek w lasku. A czemu w lasku, a nie w lesie? No bo tak sobie pomyślałem, że zamiast w lasku będzie w lesie. A czy zamiast w lesie lasku. Że lasku. Teraz bajły, bajły. Potem będzie alfa. Potem będzie niedźwiadek. Potem będzie sówka. A reszta to jest sekret. Sekret mojej sztuki. <laughs> Cute. Hmm.
Co ty za płytkę robisz?
Gdyby tak się na razie wilczur udał. Teraz musimy zrobić ząbka. O. I